Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
Moja dziewczyna patrzy często w oczy me.
Tańczą nagle w krąg.
To ona, ona, bogini seksu. A pewnie same wilki dwa.
Nie patrzę w dół.
Może panu zrobić kanapki albo smażyć jajka.
Cycki se usmaż.
A ty całuj mnie, to taka piękna gra. Całuj mnie, ja ci to wszystko dam.
Cisza chciałbym poznieść.
Będę brał cię w aucie.
Na pierwszy rzut oka nie widać, że cię kocham.
Ja też się bardzo kocham, tylko trochę autystycznie.
Mimo tylu pomyłek i tak będę z tobą. Mimo tak wielu granic i tak będę z tobą.
Świecisz jak miliony monet, powinnaś być ze mną. Ze mną powinnaś być.
Dobrze wiesz, byłeś dla mnie wszystkim. Przestań mówić, to nie tak jak myślisz. Nie powiem jak.
To jest moja żona Lafirynda, a to jest mój najlepszy przyjaciel. Ale nie martw się, przyjacielu, ona jeszcze idzie.
Będziesz zawsze chronił moje serce, aby czuło się bezpieczne.
Maciek, Maciek, synku. Maciuś, co ci jest? Maciek,
Coś, co się stało?
Umieram, gdy widzę, jak błądzimy we mgle.